No.
Chodź. Chodź, jak to mówił Alan w tym filmiku, chodź tu. Chodź tu. Tu. O, idziesz, dobra.
Ej, ogólnie
Ogólnie...
głośnik słyszałem tylko bo...
Ja ciebie też słychać słabo ogólnie. Ludzie nam rozwalił router chyba, stary. No i zobaczymy te żaby.
Ej, tak, tak fun fact, ja, ja gram na komputerze szkolnym. Ja gram na komputerze szkolnym.
Co? To by mogło trochę tłumaczyć, ale...
No.
X D. Dobra, czekaj. Załaduję mi się.
Nie, bo ja dostałem, ja dostałem komputer od jakiejś takiej firmy, nie pamiętam, bo tam moja prababcia pracowała i okazało się, że ten komputer jest szkolny.
O, zupdate'owali to. To jest jakaś inne teraz. Nie gadaj, wungiel jest na starcie.
No shit, Sherlock.
No bo wiesz, bo ja od czasu tych diamentów nie grałem.
No shit, Sherlock.
To są... No i puste drzewo, dobra, ale jeszcze nie wrzucajmy tego węgla. Zostawimy, jak będziemy mieli wszystko jest ścięte tutaj.
Najpierw zetnijmy, ja mam taką taktykę z kolegami, z, koleżan z koleżankami, że najpierw i,
Najpierw ścinamy wszystkie. Czemu mi drewno nie dropi?
i zabijamy wszystkie zwierzęta.
No to też można przy okazji.
Zabijamy Gabi. Patrz, ja to walnę one shotem.
Tu, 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 tu.
Widzisz, chciałem.
Nice. Czemu mi nie dropi? No nareszcie.
Hmm.
Ty, no chyba, że zrobili jakąś nową mechanikę antyautoklikerowa. Możliwe.
A ty masz autokliker?
Tak, ja po prostu, żeby szybciej ścinać. Zetnę to i zobaczę, czy coś dropnie.
Gówniarzu, ja nie.
Zobaczę, czy coś dropnie. Może to... Dobra, docelowe. O, będziemy od razu mogli tutaj zrobić, widzę, ten...
Sześć rzeczy plantuję.
Yy, łowienie. Erm, tam Gabi uciekł.
Tak siedzę do...
Gabi utknął, proszę, mu, idę go zabić. Gabi, co ty robisz? <laughs> Jak on próbował mnie wykliwać, X D.
Mamy już mapę.
No. To jest, to jest podwójne drzewo czy zwykłe?
No.
Bo nie wiem, w sumie chyba normalne. Ale wyglądało tak dziwnie grubo. Gabi, this is mass infection. Wracaj tu!
Get back to work! I said get back to work, blood! They say to stop working.
Chodź tu! Bo takie chodź tu mi się.
Get back.
Ja będę już zawsze teraz o tym myślał. Ja przyzwoliłem zgodę wtedy na edytowanie tego, bo nawet Jagoda nie wiedział, czy to nie będzie ten, czy to będzie w ogóle jeszcze się liczyło w standardach, czy to nie będzie za mocne, ale uznałem, że nie, dobra.
Chodź tu.
No tak, zawsze pierwszy dzień jest bezpieczny.
Dobra, ścięło się, ale domyślam się, że pewnie chciałeś powiedzieć, że nie atakuje pierwszej nocy.
Pierwszy dzień jest zawsze bezpieczny.
Ny. O, tu będzie drugie do łowienia. Jeju, jeden się tutaj patrzy teraz. Siema. Co się z nim stało? Ja, on, ja do niego podszedłem, a jego wywaliło na koniec mapy.
On się, on się boi.
Poczekaj, gdzie jest ta królicza stopka?
Nie! To moje! To moje.
No Kena. Co ty robisz? Dawaj mi to. Nie, nie, nie. Gdzieś miałem drugie, gdzieś miałem drugie, ale chyba nie.
O, tu jest druga.
Będę pierwszy. Będę pierwszy.
Mm. Nie, bo ja byłem przed tobą. Haha. S, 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 a ja jestem pierwszy, jestem pierwszy, ja byłem pierwszy. S, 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 S.
Ej, obaj mamy! Obaj mamy! Ty.
No, a co?
Nice.
No bo też sobie wziąłem. Ja też sobie wziąłem, bo to jest bardziej...
A, bo dopóki nie weźmiesz, to jest dalej na tym, tak?
Hmm. No dobra, wiesz co, upgrade'ujemy, upgrade'ujemy.
No spoko. Okej, robimy.
Ej, ale patrz, ja sobie, ja byłem w czwartej klasie, no w czwartej klasie byłem i zalało nam się e, łazienka chłopaków, no nie?
Aha.
Teraz już... I wszyscy jak gdyby stali i się patrzyli. Chyba tylko ja miałem klepki mózgowe i wszedłem i to zgasiłem.
Aha.
Po prostu tak trudno było wejść i zgasić kran. No ja pierdolę, no.
Tylko jak zgasić kran?
No, nie wiem.
O, jestem wilk.
Skamu. Tylko chcę, ja potrzebuję skóry.
Nasz.
Masz to.
Dobra, to ja wezmę jedzenie, ty sobie weź skórę.
Aj, kusi mnie bicie z tym wilkiem.
Z kim?
Chyba się idzie z nim pobić.
Z kim ty się bijesz? A, z tym wilkiem, dobra. Dobra.
Prawie umarłem, prawie umarłem.
Ty no, no to jak my tak szybko, to my niedługo już możemy pierwszego dzieciaka ratować, stary.
O. O nie, o nie.
Ała! Drzewo mnie wyflingnęło, ała. Żyj, żyj, błagam, nie umieraj jeszcze.
Siema.
Siema.
Siema. Czy to wystarczająco węgla?
Dobra, teraz.
Artur, patrz, golden pencil. Patrz. Ja mam golden pencil.
Czemu to jest złote?
Ja.
To ma coś dobrego.
Nie można tego sadzić blisko ognia, tymczasem to jedno drzewo. No.
No, mi się to nie podoba.
Ja połowię sobie. Nie gadaj, ten Gabi wyszedł z krzaka.
Ej, gdzie creepy?
E, co, czemu on tak dobrze mnie omija, e?
Jezus!
Gabis are becoming smart, nowa gra na Robloxie. Something is a me-
Ty, jakie tu nagrody są! Sześć from dwa, dwa, dwa.
Żaby! E! Żaby!
A czego się spodziewałeś?
Znaczy, cztery, dwa, trzy.
Żab. To jest dziki żab, kolego.
Dziki żab.
W ogóle, a, a co? Ja je mogę zabić, co nie?
No, oczywiście.
Cześć. To zobaczysz zresztą. Ale ten, y, możemy zacząć, na, nazbieramy trochę więcej drewna i zrobimy sobie level czwarty ogniska, bo już mamy trochę tego drewna.
Oh my god! Pali!
Będą trochę faktycznie.
Będziemy atakowani, strzelam, będziemy atakowani, strzelam. No nawet nie mamy dobrych broni, człowieku. Jesteśmy gotowani, nawet dobrych broni nie mamy.
Ty, ale mam, mam ten, znalazłem kolejne miejsce do łowienia przynajmniej, tyle dobrego. No to jest. Jest, cztery, pięć, sześć mamy.
No,
Tak, półka na, to, tamto nam się... Kur. Zbie, zbieram to drewno, zbieram to drewno.
no widzisz? Widzisz, akurat, wy, akurat to był plan.
Um, ono, ono się zestakowało, stary.
Fajnie.
Ta ja dalej mogę łowić, tutaj mogę. No jest, to sobie połowię. Nie dość, że na, nie dość, że nabiję expa, to przy okazji nabije nam jedzenie. Um, okej.
Ja ziewam. Czego kłamiesz?
Ty, tu będzie, tu jest, że kluczyk.
Ej, pan Pat, mamy już dwa łóżka, nawet nie wiesz?
No znowu?
To jest scam. Dobra, dokładam wszystko do ognia, bo zaraz nam wpadnie.
A kto przybył? Handlarz. Możesz mu dać wilczą skórę, chyba że mu już dałeś.
Dalej się zastanawiam. Ciekawe, co byś tak by nie kliknął na ten film. Hmm. Też tak myślisz?
Ale co?
Co by się stało, jakbym nie kliknął na twój film? Co by się stało?
Ojeju. Co to by było?
Hmm.
Kompletnie alternatywna rzeczywistość, stary.
Aha. Ogólnie jest dobrze, bo jakby bo akurat mi trafiłeś się na For You page'u, a ja lubię dołączyć losowych ludzi.
Nice.
Ogólnie fajnie, bo jakby e, ja miałem covida, co nie? Miałem koronawirusa, ale wyobraź sobie, że gdybym nie wziął testu, to bym nic nie wiedział, bo jakby ja się czułem świetnie ogólnie.
Serio? No, on się tak potrafi uczyć. Wiem, bo mój dziadek też miał, ale żyje.
Ja się, ja się ogólnie przeżyłem to, ja się czułem git. Ja po prostu nic, żadnych wad nie miałem, ja po prostu, nie wiem, czułem się normalnie.
O siema.
Więc dobrze dla mnie, może jestem do tego odporny. Przepraszam, ale muszę zjeść nasze zapasy, zapasy żywności.
Spoko, ja i tak przecież łowię tutaj ten,
Ale spoko-
Wiem.
ryby.
spokojnie, spokojnie, twoje czytanie się skończyło. Patrz teraz.
Aha, akurat właśnie jak powiedziałeś, że się skończyło, to mi się skończyła możliwość łowienia w tym miejscu na razie.
No bo ja umiem timing robić. Kiedy przyjedziesz do mnie? Kiedy do mnie przyjedziesz?
Nie wiem. Podaj mi adres I P.
Okej. trzy, trzy, osiem.
Get out! Dobrze, że to jest jako prywatny. Ja się, ja się, ja, ja zdouble checkuję. Tak, to jest prywatny stream, dobra. Czekaj, co miałem? A tak. O, krokpota już mamy, nice.
No przecież pokazywało. It's uh, give me money has been...
A, ja się skupiłem na łowieniu.
Okay.
Jeszcze zabiję tą żabę, bo, bo, bo mogę.
Czekaj, zrobię sobie lodówkę. Ja na razie się nie, o mnie ogólnie nie trzeba bać tak o e, obronę.
Spoko. Dobra, jeszcze jedną rybę wyłowię i idę do ogniska. No.
Oczywiście ci go nawet zabić.
Stary.
W sumie karotki też można dawać do tego, więc karotki będzie trzeba też brać tutaj. Bo tu można podobno je dawać.
Cup, cup, no tak, da się. Da się, da się.
Czekaj, czyżby Gabi wyszedł z krzaka? To jest ten?
Limited event. I ogólnie update, ten update Grow a Garden był lepszy niż Fortnite event.
Real.
Ja to, ja to byłeś na tym?
Nie, ale wiem, że był na pewno lepszy.
Ja mam nagranie.
Słyszałem o tym.
Ja mam nagranie.
Nice.
Ja ogólnie... I myślę, że kto wygrał, Sami czy Jumble?
Jandel, ewidentnie, już nawet ludzie mówią też, że Jandel.
Kurde, ja widziałem ten jego admin abuse e, Samiego, on jest taki ciulowy.
Weźmy, no. Bo on tylko robi, bo to, to, to w porównaniu z Grow a Garden to jest nic. Jego gra jest ciulowa w porównaniu z Grow a Garden, muszę to powiedzieć.
No grałem w nią. Pff, może być.
No jest ciulowa.
Ale Grow a Garden jest troszeczkę lepszy.
No.
No bo patrz. Nie, a wiesz, że...
Grow a Garden jest dużo bardziej... Aha, ja przyniosłem karotkę, żeby nie marnować mięsa, ale dobra.
A ja już przyniosłem karotkę, żeby nie marnować.
Mhm. No to zostawię ją. Aha, czyli tamten Gabi jednak nie wyszedł z krzaka, ja się pomyliłem, bo ich jest za dużo. Dlatego je mordujemy.
No dokładnie.
Erm, żabo. Słuchaj, ojej, ile tych żab, ojeju, e! Zostawcie mnie.
Stop bully. Uwielbiam robić krokpoty.
No bo to jest takie fajne, ała, no. Ja, ja dobiję tą żabę.
Bo ja, ja lubię gotować.
Co dropnęła? Więcej ma już ochelna. Jeszcze ma, e! Zostawcie mnie.
Idę ci pomóc.
Żaby mnie atakują, pomocy.
I bić.
Ze wszystkich rzeczy, które mogłyby mnie atakować, atakują mnie żaby. Co to jest? Gabi, siema.
Ale jest solo. Ale ja zamordowałem oczywiście.
Przyszedłeś do nas po prostu? Przyszedłeś do nas zobaczyć, co jest? Okej, to chodź, będziesz częścią nas...
Nie, nie bij go, nie bij go, nie bij, nie bij go, on jest przyjazny, on chciał wejść tylko na ogień zobaczyć.
A, dobra.
Chcę sobie zobaczyć.
Spoko, rozumiem. Jak w tych jednych filmikach tych takich na YouTubie, nie? Że zostaw lajka, żeby uratować Gabiego, nie?
Ja chyba zbieram nowego kompa, bo kurde, to jest komputer szkolny, a ja chciałem na nim streamy zrobić normalnie, kurwa Einstein.
Aha.
No tak.
Ale ty już przyjazny, Gabi, nie jesteś. Ty, ty musisz umrzeć, ty. O, dobra, jest.
Uwielbiam go to być. Czyli bomba.
Ty nie gadaj, saplinga nie dropnęło.
No to mnie nie dropi, kolego.
Tak, a ja myślałem, że ono nie dropi, tylko jak nic nie dropi. O, a propos dropienia, kolejne drzewko.
Sorry.
Pej, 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 pej.
Em, gra.
Zgadzam się.
Może, może zabierz to drzewo, żebym mógł zabrać, co tu jest. Dziękuję.
E, młode drzewo.
O kur, wungiel. O kur, rzadki chest.
Lemon.
Otwieram tą skrzynię, zobaczymy, bo ona jest bardzo rzadka. Ło, ło. Moment, w czeście. Ty nie gadaj! Jest żółty! I ma normalną twarz! Tak, tak! Nareszcie! Tylko głowę, tylko szkoda, że ma czapkę taką dziwną, ale nareszcie! Nareszcie już się nie muszę wypychać poza ognisko.
Proszę.
Jej. Toksyczna włócznia, ojeju, to będzie świetne.
To akurat bije, bije, bije jak włócznia, ale też daje...
Ale z, z ten, no właśnie.
Tej, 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 tej.
A jednak dropnęło coś.
Jak pomocy mój błąd jeszcze jest bicie.
Co, co jest? Co jest? Jo, dzięki. Aha, tylko nie ma ammo. Ale i tak dzięki.
Aha, było dwanaście.
Tu jest rifle ammo.
Było dwanaście.
Tu jest rifle ammo ogólnie też.
O, poczekaj, ja sobie wezmę. Nie, o to chodzi kwiatni.
Mam nadzieję, że żaba mnie stąd nie zauważy. Jak to, jak, jak przepraszam, to działa?
No bo jest mokre. No bo jest mokre!
O, kwiatek. Tym.
Jak jest mokre, to jest mokre i koniec kropka. Proszę Dragon Chest, proszę Dragon.
No ale na przykład, a benzyna, stary? A benzyna? O, wungiel!
Benzyna. Znalazłem, znalazłem paliwo.
Nice, a ja wungiel.
I ja też znalazłem wątpię. O, bandaż, zajebiście.
No. Znalazłem obóz kultystów na placu zabaw, stary.
Czemu, i czemu ja tak dużo przeklinam?
Fajnie. O, znalazłem domek na drzewie.
Ale ja nie mam jak ich bić, bo ja mam na ten. Bo ja nie mogę strzelać, bo ja mam rewolwer zero ammo. Więc ja mogę...
Masz przecież poison spear.
No mogę, to mogę jednego z nich zabić czy coś. Ale tu jest dwóch strzelających, ojeju. Zabiję tego gostka. A!
O, mam dla, mam dla ciebie rewol... Mam dla ciebie ammo.
Rewolwer? Rewolwer mas?
Rewolwer ammo.
Nice.
Rewolwer. No czekaj, no co nie mogę, nie umiem.
A ja dwóch za... No nie no, spoko.
Nie śmiej się ze mnie, nie umiem wypowiedzieć R.
Dobra, nie no, spoko, rozumiem.
Stop bullying. Nie buluj.
Nigdy nie miałem y, intencji cię urazić, chciałem za to szczerze przeprosić.
Ty małe.
Mo możecie proszę przestać strzelać?
<laughs> Moje kondolencje, kolego.
Dziękuję.
Moje kondolencje.
Nie, dobra, ja idę, ja nie mogę tego chesta teraz otworzyć, bo oni tu strzelają. Y, zrobić sobie ten. Y,
Jest skóra wilka.
nice. Zrobiłem kolejną zupkę.
Chcę, chcę dobrą siekierę. O, będziemy atakowani.
No to ja idę tam, gdzie, o to, gdzie to było? Tam? Chyba ta... O, hell no!
O nie, kolego, coś ci się pomyliło.
O, o, mam na Flintstone Eclipse.
Ła, ja też mam mało. Nie.
Oj, oj. Weź mnie szybko zbierz i spieprzaj. Ja mam bandaż koło siebie, ratuj mnie, ja pójdę, pobiję, ja pójdę się bić. Chodź, chodź tu.
Właśnie jak
Szybko. Uważaj, za tobą jest, za tobą jest, za tobą jest, za tobą jest. Nie, znowu, znowu jestem słaba, znowu mam słabe H P, znowu mam H P.
Nie, jestem martwy.
O nie.
Ale zabiłem tamtego, znaczy nie zabiłem, ale uderzyłem tego strzelającego. Jej, dzięki.
Dobra. Ale, ale klacz.
No, to było straszne, to był straszny klacz. Ojej, muszę zjeść zupkę. Bo mi odjęło pół burgera. A, no i te kolce stopki mi dropnęło.
No ogólnie git, git jest ogólnie git. Dobrze, dobrze jest.
Muszę zabić tego jednego Gabiego.
Dobra, teraz robimy Oil Drill, Giant Bed, Ammo Crate czy Teleporter. Ja bym zrobił na razie Oil Drill.
Um, wiesz, ja zamierzałem najpierw tam lutnąć ten, tą bazę kultystów, albo zrobić czapkę sobie.
No to ty se lutnij, ale zbieraj po drodze metal.
Oczywiście, zawsze zbieram.
Jak najwięcej ile jest. Ja tu będę ścinał drzewa i dawał do craftingu.
Debil. Ja jestem wszędzie.
Zostawcie mnie. Zostawił mnie. Nice.
Gdybym miał usunąć jednego moba z
No aha, no, no, noc się zbliża. Jeszcze pół minuty zostało. Co, co mi mówi, że noc się zbliża? O, siema.
O, siema, Menems! Jo, jo.
Siema, paliwo, weź paliwo, bo ja mam fulla.
Dobra.
Zbieraj rzeczy, bo ja mam fulla.
Co tam, co tam?
Skąd ja mam Tempestus?
Gabi, patrz, mały Gabi do nas przychodzi.
Ale to...
Nie wiem.
Tempestus.
Dobrze, udało nam się.
Nice.
Patrz, mam taką taktykę. Tutaj stają półki, więc jak spadnie ten oil, to on wleci na półki od razu.
No wiem, mówiłeś mi kiedyś o tym.
Mam taką taktykę.
Jest lesie. Enough. Enough. Jungle. Jungle.
Ja jeszcze ścinam to drzewo, bo musimy mieć więcej.
O kurde, ej, jest problem.
No widzę.
Ja muszę spać.
A, a, on już mnie goni, ała.
Jeleń cię goni, jest głodny. Idę ci pomóc, kotku. Już. Jest wszystko dobrze. Jest wszystko dobrze. Nie umrzesz już. Nie lękaj się. Kolega popija herbatkę w chaosie.
E, chyba, chyba muszę to też ściąć.
Chyba musisz nie popijać twojej herbatki. <laughs>
Czekaj, bracie, bo nie mogę, nie powiem. E! Mm, sio, nie powiem siostro, bracie, y, czy, czy jeszcze kiedyś zagram na skrzypce? Nie, dobra.
Czemu ta śrubka się kręci?
Nie wiem, ją trzeba złapać.
No nie kręć się!
Poczekaj.
Dajcie mi ją podnieść! No tak.
Dobra.
To co robimy?
Skończyło się.
Chodź się z nimi chyba...
Yy, musimy kultystów się...
O, tu jest... Nie, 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 nie.
Co? Co? Ojeju. Erm.
Nawet mnie żaba zabije już. Nie, pomocy! Nie, pomocy!
No jeszcze mi powiedzcie, że jeleń będzie głodny.
No żartujesz. No jeszcze jeden będzie głodny. No, weź pomóż. Weź ich bij.
Ale zabiłem jednego.
Co ja mam zrobić?
Poczekaj. Pójdź do ogniska.
Nie mamy ba...
Zjedz.
Nie ma... Dobra. Iść się bić?
Jak masz dużo życia i głodu, to bij.
Nie mam dużo życia. Wiem, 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 gdzie się skitram. Skitram się pod wodą.
A się nie udusisz?
Nie skitrałem się w tym czymś, co ci mówiłem.
A.
Sobie nabiorę troszeczkę H P. Pójdę się bić. Mam tylko wędkę. Dobra. Kurde.
E?
Ty, bo Janka reklamuję. Ema, nie, nie pij wojanka. Nie, już po mnie, już po mnie, co nie?
Nie piję, nie piję wojanka w tej chwili.
Poddać się?
Nie, żyj, w sensie staraj się póki możesz.
Nie mam ammo. Czekaj. Wiem, co robię. Wiem, co robię, słuchaj, wiem, co robię.
O, siema.
Ty idziesz za mną. Ty. Bo jak się nie ruszam, to nie idzie.
No lol. Lol. Michael Myers. Byłem przez buga. Bym ci dropnął ten Toxic Spear. Tak.
Spróbować?
No.
Jak umrę?
No to okej, bo ja i tak niedługo muszę kończyć chyba.
O nie, no i mówiłem ci, że mi się nie uda.
Ale trochę ich walnąłeś lekko.
Kite Rider. No,
Ile alienów.
Dobra, widzowie, to będzie tyle. Dziękuję za oglądanie i pa!